Miasta. Księżniczką jest ta, królem jest tata, a księżniczka Oliwia Jaśkiewicz. I proszę uprzejmie, jak to Lenowa, ogłosić zakochanych. I wszyscy, co się zakochali, proszę do mnie, do Ajkowa miasta. I proszę do księżniczki Ajondry. I jak coś, to proszę pytać. <clears throat> Jak zawsze to mężność to jest wanny. Proszę się ukłonić. D- dobrze, panie Porinący, nie. <clears throat> Jak praw miasta zakartuje wolność. I zakonuje iść na randkę, to to jest piękny tata Oliwcia Jaśkiewicz. Proszę, proszę się ożenić.
Nie wiem, nie gadam ze zwierzakami.
Dziękujemy, panie Brawo.